Dzisiaj Ameryka po polsku łączy się z Kasią Jarosz, znaną i lubianą fotografką, która zawsze jest wszędzie, a wszędzie, gdzie coś się dzieje. A teraz jest oczywiście w domu, tak jak i my wszyscy. Cześć Kasiu, witaj.
Cześć kochana, trzymaj. Jak tam?
Chciałam dzisiaj z Tobą porozmawiać, bo rozmawiam z ludźmi, którzy pracują w różnych branżach, w jaki sposób sytuacja z koronawirusem, sytuacja z zamknięciem w domu, sytuacja z kwarantanną dotknęła ich właśnie branżę. Ty robić zdjęć zdalnie nie bardzo możesz <laughs> z domu, no bo to zazwyczaj są czy sesje modowe, czy sesje komercyjne i tak dalej. Powiedz, jak ta sytuacja cię, w, w jakiej sytuacji jesteś teraz i większość prawdopodobnie osób wykonujących właśnie ten zawód, który ty wykonujesz.
No ja jestem dokładnie w takiej samej sytuacji jak panie fryzjerki, jak panie makijażystki, jak sama wiesz, też masz salon. E, no nieciekawa sytuacja, ponieważ e, no, tak jakby mamy zabronione prace, pracowania i w tym zarabiania. Ja jestem osobą, która się nie ma firmy, nie pracuje, wiesz, na czek od, tak jakby cotygodniowy, tylko od zlecenia do zlecenia, więc no, sytuacja nie jest za wesoła, aczkolwiek staram się do niej podejść jeszcze spokojniej. Już miesiąc wytrzymałam, <laughs> to miejmy nadzieję, że to się długo, dłużej nie przedłuży, bo nie wiem, jak będzie.
No, powiedz mi, w jaki sposób zmienił się twój grafik, bo przecież fotografia, którą się zajmujesz, to oprócz tego, że obsługiwałaś na przykład Fashion Week w Nowym Jorku, czy właśnie sesje modowe, to także tak zwane chałtury, mówią na to trochę, trochę muzycy zazwyczaj, ale prawda jest taka, że wszędzie ta sztuka jest potrzebna.
Wszyscy to robimy.
Ale tak, ale, ale też, no właśnie, dobrzy fotografowie zawsze są rozchwytywani, mają, mają zajęty kalendarz rok do przodu, jeśli chodzi o imprezy takie jak oczywiście wesela.
<laughs>
Trochę mniej pewnie komunie czy chrzciny, no bo wesela to jest chyba ten, ta, takie um, główna impreza, gdzie zawsze chcemy mieć pewność, że te zdjęcia będą piękne i ty te zdjęcia rzeczywiście robisz, robisz piękne. Powiedz mi, jak ci się zmienił, jak ci się zmienił grafik, jak te imprezy, które są na pewno odwołane, jak to wszystko teraz działa, czy to jest przełożone, czy
To znaczy, wiesz co, ja ci powiem, że e, ja mam tak, że co drugi rok mam przestój w weselach, więc e, akurat na moje szczęście na początku tego roku nie miałam wielu. Dwa wesela e, mam odwołane, ale wiesz, to zależy od tego, jak się dogadasz z klientem, czy oni chcą odebrać depozyt z powrotem, czy chcą przełożyć. Ja miałam takie szczęście, że mam klientów, którzy, wiesz, tak jakby byli gotowi na przełożenie tego depozytu i nie oczekiwali, że im zwrócę pieniądze, bo wiesz, podpisując kontrakt bierzesz jakąś sumę za to, nie? Że zarezerwujesz daną datę. I ja sobie nie wyobrażam na przykład fotografów, czy D J, czy w ogóle wszystkich związanych z biznesem ślubnym, którzy mieli całkowicie, wiesz, zarezerwowane wszystkie daty i w tym momencie na przykład mieli dziesięciu, piętnastu klientów i tak jakby uczciwość kazywała im oddawać depozyty, bo nie dość, że nie mają pracy, to jeszcze, wiesz, te wszystkie depozyty oddać, to, to jest rujnujące dla biznesu. I ja miałam akurat szczęście, że ja więcej pracuję teraz jako portretowy fotograf, jako fotograf do agencji modelingowej dla dzieci, więc starałam się przekładać sesje, nie? Więc nie miałam żadnych depozytów, nie miałam e, takiej sytuacji po prostu. E, no wiesz, zostały rzeczy takie do zrobienia, gdzie nie ma ludzi, nie? <laughs> Czyli fotografowanie.
No właśnie, no, no właśnie o to chciałam zapytać, bo wiele branż radzi sobie w jakiś sposób, tak jak, nie wiem, próbują sprzedawać, rozmawiałam choćby z Przemkiem Królem, z tatuażystą i te, te miejsca tatuaży, oni na przykład sprzedają tak zwany merchandise, czyli sprzedają koszulki, sprzedają tam jakieś rzeczy, to co mogą sprzedawać, albo też designy i tak dalej, i tak dalej, no bo każdy radzi sobie tak jak może, a, a w fotografii a też myślę sobie, że nie ma aż tak bardzo bliskiego kontaktu, gdzie przy zachowaniu tych wszystkich środków ostrożności, o które jesteśmy normalnie proszeni w sklepach i tak dalej, które są wymagane, a no to też tak wydaje mi się, że możecie wy jako branża, ty jako fotograf czuć się poszkodowanym w tych wszystkich zarządzeniach.
To znaczy, wiesz co, ja się nie czuję poszkodowana, bo ja nie mam kogo obwinić za tą sytuację. Rozumiesz, to jest sytuacja, która się wynikła bez wpływu tak jakby nikogo, to jest natura, jest wirus, staramy się chronić życie swoje i swojej rodziny. Ja dodatkowo mam ogromne szczęście mieć wspaniałych klientów, bo powiem Ci, że miałam taki moment, że spanikowałam na początku i nie wiedziałam za bardzo, co zrobić.
I moi klienci, którzy, <laughs> wiesz co, wzruszyłam się po prostu, bo nawet to jest taka sytuacja, że się nie spodziewasz pomocy, nie? Ale moi klienci zaoferowali tak jakby wykupienie sesji do przodu, czyli zapłacenie mi w danym momencie, bo mam ciężką sytuację i poczekanie na daną sesję, jak się to wszystko skończy, wiesz. Naprawdę dostałam tyle e-maili, gdzie ja nie oferowałam takiej promocji, <laughs> rozumiesz? Więc z mojej strony tak jakby mam ogromne szczęście mieć wspaniałych klientów i ludzi, którzy mnie wspierają. Dodatkowo jako fotograf ja mogłabym, teraz mam czas, żeby poszukać zdjęcia, wiesz, które mogę publikować, które mogę drukować, które ludzie mogą zamawiać jako printy. Ja, ja tego do tej pory nie robiłam, ale też myślałam o tym właśnie, żeby e, znaleźć parę fajnych zdjęć, które, e, które mogłyby być e, gotowe, wiesz, do druku i ludzie mogliby zamawiać, a ja bezpośrednio nie drukuję tego, tylko firma, która drukuje, wysyła bezpośrednio do nich, więc to jest jeszcze taka opcja, na którą ja myślałam, nie?
Mhm. No każdy sobie radzi. Oprócz tego, że jesteś fotografką, jesteś, jesteś też mamą a, i masz szkolniaka w domu, e, Filipa, który uczy się zdalnie, tak jak wszystkie inne dzieci, więc ty też jesteś tym zajęta. To nie jest też tak, że możesz siedzieć i głowić się, a tylko nad tym, w jaki sposób gdzieś tam ten do, dodatkowe, um, dodatkowe pieniądze zarobić. E, powiedz teraz tak z, z takiej prywatnej strony, jeśli mogę cię oczywiście zapytać o to, powiedz, jak sobie radzisz właśnie z tą sytuacją um, nauki zdalnej z domu um, i z tym, że no jesteście non-stop razem pod jednym dachem.
<laughs> Znaczy, wiesz co, ja ci powiem, że mam Filipa w wieku dwunastu lat. Bardziej to on sobie radzi i z tego co wiem, to przy pomocy technologii to wszyscy sobie razem radzą. Te dzieciaki, wiesz, robią razem zadania dalej i się gdzieś tam wirtualnie spotykają. Ja nie muszę siedzieć z nim i uczyć się. Czasami się zdarzy, że wiesz, przyjdzie i zapyta, że nie wie, o co chodzi, to wtedy mu wytłumaczę, ale na szczęście, no wiesz, ja nie mam sytuacji, gdzie ja mam dwójkę dzieci, które mają pięć <laughs> lat i dwa. Więc z, z tej strony nie. A jeżeli chodzi o zajęcie czasu, to wiesz, ja, ja na początku, tak jak mówiłam, spanikowałam trochę, troszkę się przyłamałam, nie wiedziałam za bardzo, jak ruszyć. Bardziej emocje i jakiś taki strach i ta panika do mnie też gdzieś tam zaglądnęły, ale ja zawsze sobie znajdę, wiesz, jakieś zajęcie i napisała do mnie znajoma, że grupa kobiet, bodajże stu czterdziestu, podjęły decyzję o szyciu maseczek. Więc ja jestem tak zwany Uber, który się zajmuje dostawą i materiałów dla pań, które szyją, odbieraniem tych maseczek, praniem i prasowaniem. Więc prawdopodobnie w tym tygodniu.
Widziałam. <laughs> Widziałam, że się zaangażowałaś w tą akcję, o której notabene mówiliśmy.
<laughs>
Ja rozmawiałam z, Ham- z Kamilą, pomysłodawczynią tej akcji, z którą pewnie jeszcze będę na ten temat rozmawiać, bo jak z nią rozmawiałam, to kobiet było sześćdziesiąt, a z tego, co teraz mówisz, już jest sto czterdzieści, więc super, super akcja i widziałam to i miałam właśnie o to zapytać. Czyli organizujesz sobie czas, pomagasz jeszcze oprócz tego, bo ta cała akcja Make a Mask Illinois to jest akcja charytatywna.
Dokładnie. To jest niesamowite. Powiem Ci szczerze, że ja jestem, ja znam dużo osób w Polonii i na wielu imprezach byłam i dla mnie, dla mnie fenomenem tej konkretnej akcji jest to, że ja prawie nikogo nie znam spośród tych stu czterdziestu <laughs> osób i e, atmosfera jest tak cudowna, my cały czas ze sobą piszemy to, to jest na, i wiesz, i na żarty, i, i, i sprawy dotyczące akcji, i każda stara się pomóc. I no, no jest to e, tak jakby dodająca pozytywnej energii e, akcja, która, e, wiesz, ja osobiście w takich sytuacjach lubię pomagać, bo mi to sprawia też dużą przyjemność i satysfakcję. Nie jestem typem siedzącym i pierdzącym w kanapę, nie? <laughs> Więc no, jestem szczęśliwa, że na początku się wahałam, bo nie wiedziałam, jak to w ogóle obejść ze strony organizacyjnej, że dziecko w domu, że nie wiedzie-, nie widziałam też siebie szyjącej maseczek. Ale prasowanie, pranie, dostarczanie, dowożenie bardzo chętnie i jestem dumna z tego, że, że trafiła mi się taka okazja, że ktoś, wiesz, mnie zaczepił i, i powiedział o tym, bo myślę, że tak sama z siebie bym nie wyszła z, z taką inicjatywą.
I z tej strony na koniec ja chciałam zaprosić jeszcze do tego, żeby znaleźć GoFundMe Make a Mask Illinois, bo wszystkie te panie, wszyscy ci ludzie pracują zupełnie za darmo. Jedyne, o co proszą, to są donacje, które można składać właśnie na, na GoFundMe. Ta strona Make a Mask Illinois jest również na Facebooku oczywiście i tam są też te linki, dlatego te pieniądze są przeznaczane na materiał tak naprawdę, więc tylko, bo reszta wszystko jest z dobrego serca robione przez te wszystkie osoby. Jak słyszymy, to już jest ponad setka, grubo ponad setka. Także skoro wspomniałaś O tym to zachęcam wszystkich, żeby właśnie tam odnaleźli na Facebooku, polubili, bo to jest super fajna akcja. A ty jak zwykle, Kasia, coś fajnego, kreatywnego wymyśliłaś. Ja ci bardzo dziękuję za rozmowę i za podzielenie się przemyśleniami, emocjami i dobrą energią przede wszystkim.
Dziękuję bardzo, dziękuję za zaproszenie. Wiesz, jakiś kontakt z ludźmi <laughs> oprócz samego Facebooka.
<laughs> Dokładnie. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Pozdrawiam. Kasia Jarosz była gościem Ameryki po polsku.